Czołem Warfighterzy, z tej strony Wojo aka mrpietropl i zapraszam na kolejny gameplay z Medal of Honor Warfighter. Razem z moim towarzyszem broni Qbonem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i którego być może niektórzy z Was pamiętają z moich wcześniejszych nagrań z Battlefield 3, walczymy na mapie Zbocze Al Fara w trybie Team Deathmatch, a broń, jaką się posługuję, jest to EBR, uznawana za jedną z najmocniejszych w swojej klasie. Dodam również, że byłem tym razem najlepszym graczem tej rundy. Cóż, życzę Wam miłego oglądania, odmeldowuję się. Ogólnie niestety ogólnie w tej grze mało ludzi gra. Po prawej będzie koleś. Nawet dwóch. Rzucam najda.
Też.
Cofuję się. Przeładowuję. Jest tam jeszcze i dwóch.
Jest po lewej.
To tego po lewej kasuj. Ja tu próbuję. Nie, nie udało mi się go skasować, niestety. Jeszcze i tam jest dwóch. Zaopatrzenie, spróbuję. Nie, od prawej nie pójdę, bo nie ma tam za bardzo możliwości, jak dojść. Jeszcze tam, kurde, tam już ktoś. No dalej, no w końcu! W końcu udało mi się gościa ubić. W końcu już nareszcie, tylko gorzej, że... Ach!
Oj.
Nalot! Będzie po prawej tutaj po mojej prawej tu będzie stał, tu na mapie widziałem. Dostał!
Oj, też.
Ja też dostałem. Oj, śmiertelnie? Nie śmiertelnie. Żyję. O dziwko żyję. Pytanie jak długo. 30% życia. Niewiele. Nie chcę się stąd ruszać, bo kurczę mogą mnie rozwalić. A nie wiem, skąd mogą przyjść. Dobra, odrodzenie jest. Czekam. Dobra, jest. Idziemy tutaj, zobaczymy.
Może od tamtej strony, kurde.
Od której? Od lewej? Może tu się da ich zaskoczyć.
No, jakoś żeby ich wejść.
Tu chyba ich nie ma już. Oj! A, z tej strony napieprzają panowie. Z mojej lewej. Nie wiem, czy kurde tam ryzykować iść. Yeah! I dwóch poszło się pierdaczyć. Sweet! Aśnie. Tu jest bardzo niebezpiecznie, bo jesteśmy na otwartym terenie.
Czekaj, czekaj, od tyłu idę, od tyłu idzie.
Idę, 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 idę. Pomogę ci. Jeśli tylko przeżyjesz. Uważaj! Tył, plecy! Dostał! Sorry, że zakrzyknąłem, ale... Fiu, gdyby nie minimapa. Pizdu. Sprawdź schody, sprawdź schody. Idziemy dalej.
Zaraz będą od prawej szli.
No skoro tak mówisz.
Jest jeden tam.
Tył, plecy, plecy, plecy!
Dostał koleś.
Dobra! Ajajaj, jeszcze, jeszcze. 40% życia. Ciekawe, czy mi się... O, asysta, świetnie. Pocisk kierowany, teraz tylko go trzeba...
Nie, nie, czekaj, spadać, bo tu jest taki odsłonięty, że...
Nie, nie, to jest za bardzo... Poza tym jesteśmy na środku mapy, powinniśmy iść bardziej na brzeg. Dałem pocisk kierowany, powinno im... Wow, to takie coś jest. Jeeha! Wow! Ej, chuj, nic nie trafiłem.
A są tam? Widziałeś?
Niestety. No było tam dwóch czy trzech tam ich jest, tylko że ja nie trafiłem nic, kurde, bo oczywiście... Nie jestem do tego czegoś przyzwyczajony i dałem trochę ciała, że tak powiem, kulturalnie. Ale... Nie pamiętam, bo takim guzikiem miałem granatnik. Niestety. Aha, już wiem. No i tak nic nie zrobiłem im. Oni tam są. Idę na pałę, najwyżej mnie rozwalą. O! Nawet go zabiłem. Oj, tu jest mina zbliżeniowa. Uważaj!
<laughs> Co?
Właśnie! Widziałem na mapie minę zbliżeniową, niestety. Nie wiem, czy uda mi się... Aż! Kurka wodna, no... Parę naboi prosto w niego foto wpakowałem, ale niestety nic z tego nie wyszło. Byłem na przegranej pozycji. Niestety. Dobra. Działamy dalej. Ale asystę mam, jest dobrze. Teraz tylko dojść do siebie w miarę możliwości cały i zdrowy. Pójdę od twojej prawej...
Ale kampi, na górze kampi.
Dobra, ja będę od twoich pleców szedł, także żebyś się nie zdziwił. Dobra, widzę cię, za budynkiem jesteś.
On tu siedzi, tam na górze.
W budynku!
No, siedzi tam.
Żeby tylko jeden! Dobra, tu jest pusto. O ty skurkowańcu! O ty mała piczko jedna.
Czekaj, czekaj.
Dobra, dobra, spoko, spoko. Normalnie prawie bym mnie rozwalił, sukinkot.
Jest tam jeszcze?
Nie, nikogo! Dostał, kolejny. Nikogo tam nie było już, bo tylko jeden tam siedział. Gdzie jesteś w budynku? Dobra.
Czekaj, bym chciał ich puścić i moździerz, kurczę, ale...
Uwaga, bo jest ten, Switchblade, czy jak mu tam się nazywa. Zobacz na mapę.
Widzę.
No. Okej, już go nie ma. Trzeba było się stąd ewakuować, bo to jest zbyt... Wow! Ładnie go się pocisnąłem.
Wybaczcie, kochani, że bez kamerki tym razem, ale to jest nagranie totalnie na spontanie i... No i nie wyszło za bardzo z tym. Czy ja go to zobaczę? Czy ja cokolwiek zobaczę? Oj, oj, coś na mapie było. No po. Widzę cię, gnoju. Dobra, dam mu... O, dam mu to, moździerz. Giń, ścierwo. Jiha! I zabity. Dobra, ty wychodzimy stąd. Proponuję się stąd ulotnić, bo jesteśmy zbyt, zbyt łatwym celem w tym momencie. Wiedzą, że jesteśmy tutaj. Trzeba iść dalej. O, nasz, dobra. Tutaj pusto, idziemy, chodź tutaj może lewą stroną, brzegiem. Tutaj pusto. Przynajmniej na razie. Zaopatrzenie. Tobie. Dobra, idziemy. Chodź tu lewą krawędzią, chodź tu lewą krawędzią. W razie czego to... Jest nas trzech, więc mamy przewagę. Teoretycznie przynajmniej. Tylko ktoś musi też pilnować czasem pleców.
No plecy właśnie.
Dobra. Spoko, spoko, damy radę. Tutaj pusto. Tu myśmy obkrążyli cały ten kompleks. Ktoś to był, czy mi się wydawało?
Bardzo możliwe, że na górze ktoś jest.
Dobra, ja zaraz... Idziesz? To idź. Dobra, nikogo tam nie ma.
To jest...
Gdyby tam ktoś był, to by już gość dostał, bo... Ktoś tam na górze już był. Przenoszę się. Tu jest pusto. Lewą, lewą. Tu uważaj, bo tutaj... Właśnie! Bo tutaj lubią wychodzić tak szybko i znienacka.
No koleś mi blokuje przejście, ja pierdolę.
Dobra, dostał koleś, kolejny. Thank you very much for killing. Co ja gadam? Jaki killing? Chodź tędy może się przejdziemy. Przy okazji możemy zapoznać się z mapą. Bo ja tutaj rzadko grywam.
Ja tu w ogóle za dużo nie grałem w to.
No to wypadałoby odświeżyć informację! Mam cię, gnoju! Jezus Maria, jak ja to zrobiłem? Że przeżyłem.
Czekaj, czekaj!
Aha! Tył, plecy. Dostałem od pleców.
Wstał.
Świetnie. Good. A zapomniałem oczywiście ci zregenerować życia. Masz. Masz i się ciesz.
Niedługo pewnie mi się dźwięki wyciszą.
Typowe. Nasz? Nasz.
To jest też nienaprawione, kurde, naprawdę.
Switchblade, switchblade, switchblade. Nasz też.
Schowajmy się może.
No więc spróbuję. No mam nadzieję, że tutaj mnie nie trafi, sukinkot.
Nie, to jest ten, zwiat.
A to no możliwe, ja ci mówię, ja w to zbyt często nie gram, więc...
Kurde, ten EBR faktycznie jest mocny w pizdu. Ściągam gości, kurde, jak na strzelnicy.
Idziesz? Chodź od lewej tu.
Tak chciałem iść, tylko po prostu musiałem zreflektować, czy ktoś jeszcze tutaj w polu widzenia jest. Oj, ktoś tutaj napierdziela, czy mi się wydawało?
Nie, już nie przejdziemy tu, kurde.
Nie, nie, tędy pójdziemy, prawo, prawo. A tego zwiadowca można by było utłuc przy okazji. Tu jest mina zbliżeniowa. Kogo tu nie ma, możemy iść dalej. Luka na mapę w razie czego. Jest! To nasz, dobra. Sorry.
O, tamtędy może.
Mhm. Też tak myślałem właśnie. A i koniec rundy. No i pięknie było. Nasza sekcja, nasz team wygrał. Jakie staty? O kurwa.
Nie umie to cienko było.
No cóż. Może być. Ja w takim razie wam dziękuję i do zobaczenia. W sumie dziękujemy. I do zobaczenia w kolejnym gameplayu z MoH.